Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Heroes of the Storm. Witajcie, moi drodzy. Słuchajcie, na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować Blizzardowi za to, że umożliwił mi dostęp do bety tej gry i dał mi dla was kilka kluczy. Kilka kluczy właśnie dla moich widzów. Dlatego też wypatrujcie uważnie moich filmów właśnie z HotSa. W trakcie nich będą się wyświetlały fragmenty jednego z takich kluczy. Myślę, że jeden klucz na odcinek będę rozdawał. Nie powiem wam też, gdzie je wpisać. Chodzi mi o to, żeby zwiększyć maksymalnie szanse na zdobycie takiego klucza. To też nie będzie tak, że cały klucz się wyświetli naraz, nie. Będą się pojawiały jego fragmenty, mniejsze lub większe, jeszcze nie wiem, jak to dokładnie zrobię. A więc słuchajcie, wygrają ci, którzy są spostrzegawczy, to na pewno. Dobrze, słuchajcie, mam dla was nagrany już meczyk. Już jestem właśnie dopiero co po nagraniu tego meczyku. Przeciwko oczywiście innym graczom. Zagrałem sobie Raynorem. Raynor to jest bardzo fajny zabójca dystansowy. Słuchajcie, co wyróżnia HOTS na tle pozostałych MOB, że tak powiem? No to słuchajcie, to są talenty. To są talenty, które odblokowujemy co kilka poziomów. Bardzo istotnym elementem tej rozgrywki jest także to, że tutaj nie ma pojedynczego, nie ma poziomu dla konkretnego gracza. Tutaj cała drużyna pracuje na swój wspólny poziom. Najważniejsze jest to, aby zbierać doświadczenie ze wszystkich trzech ścieżek. Wówczas to jest wszystko jak najbardziej optymalne. Wtedy zdobywamy najwięcej doświadczenia, jeśli jesteśmy porówno rozstawieni mniej więcej na wszystkich ścieżkach. Ponieważ doświadczenie zbieramy wtedy, kiedy znajdujemy się w okolicach toczonych walk. Tak, miejsc, gdzie rozwalamy budynki przeciwnika, gdzie zabijamy bohaterów, gdzie rozwalamy także ich stronników. Dobrze, słuchajcie. Mam nadzieję, że Dosyć fajnie to wam przedstawiłem. Tak, słowem wstępu. Nie chcę się tutaj za bardzo rozgadywać. A, jeszcze może powiem o cechach, jakie bardzo fajnie charakteryzują Raynora w tej grze. Przede wszystkim można z niego zrobić takiego typowego zabójcę, właśnie przy użyciu pocisku penetracyjnego oraz możliwości przyzywania Banshee na ten wybrany cel. Ale też można z niego zrobić typowego pushera, a więc gościa, który będzie przepychał linię, właśnie będzie dbał o ścieżkę, o to, żeby kiedyś dojść w końcu do głównego budynku przeciwnika i go zniszczyć. Do tego świetnie się nadaje właśnie Hyperion. To są dwa ultimate'y do wyboru, jakie mamy, grając Raynorem. No i też cała, cała masa pomniejszych talentów, które mają, może i są pomniejsze, ale mają ogromne, ogromne znaczenie na rozgrywkę. Dobrze, moi drodzy, ja już was zapraszam na bitwę, na meczyk, który nagrałem dla was. No cóż, a więc do zobaczyska. Ok, moi drodzy, jesteśmy. A więc mamy Ogrody Grozy.
Bohaterowie, bitwa wkrótce się zacznie.
Dobrze, wybierzmy sobie pierwszy talent.
Jesteśmy gotowi dokonać zemsty.
Weźmy sobie doświadczony strzelec, zobaczymy.
Brzmi nieźle.
To jest talent, który zwiększa ilość zadawanych obrażeń przez nas wskutek jak zabijamy stronników przeciwnika. Gram oczywiście z innymi graczami.
Bramy otworzą się za... Czyżby ten bohater opuścił bitwę? Witaj z powrotem.
Oż ty! A nie, wrócił, dobra.
A teraz wracaj do roboty!
Już się bałem.
3.
Powiem szczerze.
Bohater uciekł w przerażeniu.
Możesz na mnie liczyć.
Niech zacznie się bitwa!
Zobaczmy. Nie, chyba wszyscy są. Dobra. W każdym bądź razie lecimy z tematem.
O, bohater wrócił do bitwy.
Chyba ktoś ma problem z łączem. Muradin. No, zobaczymy.
W to mi graj.
O ty! Tak jest, łupać im tam. Zaatakowali nas.
Będzie dobrze.
Ach. Niedobrze. Tak jest. Ach.
Ty tu rządzisz.
Dobra, cofnijmy się. Cofnijmy się. Użyjmy studni. Aby się...
Bohaterowie, za parę chwil zapadnie noc.
Wow, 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 wow. Dobra.
Obyście byli gotowi.
Nie, zróbmy to sobie tak. Cofnijmy się. Przenieśmy. Oni tutaj mocno atakują. Dobra.
Ty tu rządzisz.
Odzyskaliśmy zdrowie. Możemy wracać na linię.
Dobra. Nasz kolega jedzie, oni tutaj mocno atakują. Trzeba byłoby tu
Truchła powstają raz jeszcze.
ich mocniej zaatakować.
Bohaterowie, uwolnijcie moje nasiona!
Ach. Dobra. Rozwalajmy ich. Tych stronników. To jest bardzo ważne dla nas. O, regeneracja. To się przyda.
Robi się.
Dobra, niszcz ich, niszcz ich. Dobra. Okej.
Wybierz talent.
Okej, mamy talent. Weźmy sobie leczenie. W miarę jak zadajemy obrażenia przeciwnikom. Przeciwnikom! Ach, zwiał nam.
Będzie dobrze.
O. Aż ty. Dobra. Cofnijmy się. Nie to. No. 4-4 na razie. Właśnie to jest fajne w Heroes of the Storm, że tutaj cała drużyna pracuje na wspólny poziom.
W to mi graj.
Nie jest tak, że każdy z nas ma osobny poziom. Wszyscy mamy wspólny. Dlatego w naszym interesie leży to, aby go wspólnie pielęgnować.
Będzie dobrze.
Temu przywalić. Dobrze.
Możesz na mnie liczyć.
Wow. Dobra.
Krwawisz. Idź do studni.
Cofnąć się, cofnąć się. Dobra, skorzystajmy sobie z leczenia.
Rekieterzy rządzą. Brzmi nieźle.
Tu ich odsunąć, odpuszować troszkę. Dobra, okej. Mamy regenerację.
Będzie dobrze.
Spoko. Okej, inspiracja. Dobra, weźmy sobie to.
Będzie dobrze.
Dobra, tych tu rozwalmy. Dobrze jest. Dobra, teraz my nacieramy.
Będzie dobrze.
Wow!
Dobra, ich jest dwóch.
Nareszcie macie wystarczająco dużo nasion. Czujecie, jak rośnie koszmar?
Dobra.
Na razie to już koniec.
Rekieterzy rządzą.
Ale nie spoczywajcie na laurach.
Dobra, cofnijmy się. Musimy się uzdrowić.
Zainfekowani wkrótce powrócą. Bohaterowie, zbierzcie owoce swego trudu.
Nie jest łatwo. Możemy tutaj oczywiście zbierać nasiona.
Ożywcie mój koszmar.
Dobra, koszmar żyje.
Dobrze! Wasz koszmar ożył.
I w dodatku nasz.
Każcie mu zbierać zwłoki swoich wrogów.
Brzmi nieźle.
No i słuchajcie, ta północna ścieżka mi się nie podoba, ta górna. Tak zwany top. O, i tu trzeba będzie ostro powojować. Dobra, dostał. Gdzie uciekasz?
Czas wziąć się do roboty.
Dobra, słuchajcie, ale prowadzimy z poziomami. To jest bardzo ważne.
Wybierz talent.
Dobra, weźmy sobie Hyperiona, naszego ultimate'a.
Ekstra.
Okej, mamy regenerację. Przyspieszmy ataki.
Ty tu rządzisz.
Dobra, nacieramy, moi drodzy. Tak jest. Ja zajmuję się rozwalaniem stronników. Jest to dla mnie bardziej opłacalne. Tak jest, zachęcić ich do większych wysiłków.
Od świtu do zmierzchu.
Dobra.
Trzeba zniszczyć ten forty.
Amunicja się skończyła w wieży, to bardzo dobrze. Mam okazję to zniszczyć. Dobra, stronnicy przeciwnika przybyli.
Będzie dobrze.
Tak jest.
Wasz koszmar, dobra robota.
Rozwalmy ich. Ja tu, słuchajcie, robię dobrą robotę, ponieważ pilnuję ścieżki i zbieram punkty doświadczenia.
Będzie dobrze. Przykrzej im mat.
Dobra. Mamy to. Puszujemy tu. Wiem, że może to nie jest najlepszy moment na użycie Ultimate'a, ale...
W to mi graj.
Dobra. Muradin prosi o wsparcie.
Wybierz talent.
Weźmy sobie to. Lepszą... Hyperion przeciwnika. Wrogi Raynor tutaj zaszalał.
Robi się.
Dalej? Dobra. Ach. Dobra, dobra, dobra. Cofnijmy się. Uzdrówmy się w studni. Spróbujmy przynajmniej. Tak jest.
Ty tu rządzisz.
Oto znów zapada zmrok. Wkrótce ponownie ożyją moje truchła.
Tak jest.
Przyznam, podobały ci.
A, mamy go! Bardzo ładnie. Oto właśnie...
Musisz jeszcze popracować nad formą.
Dobra, słuchajcie, prowadzimy dwoma poziomami. Ja tutaj próbuję cały czas na tej ścieżce działać,
Truchła powstają raz jeszcze!
co jednak nie jest łatwe. Zniszczmy tą wieżę.
Bohaterowie, uwolnijcie moje nasiona!
Dobra, inspiracja.
Rekieterzy rządzą.
Rozwalmy to. Dobra, przywalmy w te budynki. Tak jest. O, słuchajcie, Hyperion tutaj sobie świetnie radzi, wali z działa. Yamato w budynki przeciwników. Dobra. Inspiracja i grzejemy. Grzejemy, moi drodzy.
Mury zostały zgniecone!
Tak trzymać!
Dobra.
Macie już wystarczająco dużo nasion.
Wyczyśćmy to.
Oto rośnie wasz koszmar!
Uwaga.
Od świtu do zmierzchu.
Uciekamy, co? O, Wala przyszła.
Koszmar czeka! Chodźcie, przejmijcie jego moc!
Dostała.
Od świtu do zmierzchu.
A, rozwal ją.
Bronić tego Wybierz talent.
Dobra.
Koszmar nie może długo czekać.
Chodź tu.
Przejmijcie jego moc!
Ach, do dupci.
Wasz koszmar ożył! Naprzód!
Możesz na mnie liczyć.
Niechaj pożywi się zwłokami waszych wrogów!
Goni mnie, goni mnie Sonia. Barbarzyńca.
Na razie to już koniec. Ale nie spoczywajcie na laurach.
Spadaj. Dobra. Weźmy sobie to.
Zainfekowani wkrótce powrócą.
Ale jazda. Dobra, leczymy się.
Robi się.
Okej, spróbujemy znowu przypuszować. Zaatakować skurczybyków.
Moje sługi to posprzątają.
Przykrzej im mat.
Tak jest. Jak zwiała.
Ty tu rządzisz.
Dobra, czyśćmy to. Dobra, tam na centrum. Nieźle żeśmy poszli. <clears throat>
Rekieterzy rządzą.
Ach.
Wasz koszmar sczezł.
Wieża wzięła mnie na cel. Dobra. Rozwalać ich. Dobrze jest.
Czas wziąć się do roboty.
O, wali we mnie wieża. Dobra. Wiecie co?
Nie pozwoliłam nikomu na opuszczenie mego ogrodu.
Zajmijmy ten obóz najemników.
Macie wystarczająco dużo nasion. Rośnij, mój koszmarze.
No nie gadajcie, że ktoś wyszedł z gry.
Nasz sojusznik potrzebuje wsparcia.
W to mi graj.
Bohaterowie, koszmar czeka.
Dobra, rozwalmy, przejmijmy tego kampa.
Chodźcie i przejmijcie jego moc.
Powinniśmy dostać tutaj wsparcie. A samemu będę miał tutaj ciężko.
Brzmi nieźle.
Wspaniale!
Dobra.
Koszmar rozsadzi korzeniami forty przeciwnika.
Okej, spoko, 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 spoko. No, jeszcze tego jednego dziada. Dobra, przejmijmy to. No, trochę zdrowia mnie to kosztowało, ale...
Czas wziąć się do roboty.
Wow, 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 wow.
Uderz mocno i szybko.
Ach, zginąłem.
To była bohaterska.
No niestety. No niestety. Ultimate też nie pomógł. No cóż, trudno. Trudno, moi drodzy. Okej, ale zobaczmy sobie, jak tutaj sobie radzą. Dobra. Tu nasi najemnicy zaczęli cisnąć. Tu mamy koszmar,
Trzeba zniszczyć ten fort.
który atakuje przeciwników.
Bohaterowie, nadchodzi noc.
Bardzo ładnie.
Pamiętajcie, musicie zabijać stronników i odbierać im.
Dobrze jest. Dobrze jest, słuchajcie, prowadzimy dwoma poziomami doświadczenia. A więc nasi bohaterowie są silniejsi niż bohaterowie przeciwnika. Powinniśmy to wygrać bez większych problemów. No, zobaczymy. Ostro, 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 dobra.
Padłeś? Powstań.
Okej.
Truchła powstają!
Dobra, ja sobie pojadę na moją ścieżkę.
Zgładźcie je i zbierzcie nasiona!
Na mojego topa. Dobra, może najpierw zajmiemy się tymi truchłami. Troszkę nasion może się przydać. Czemu ona się cofnęła? Czemu ona nie korzysta z tego?
Wasz koszmar zginął! Na powrót staliście się wątłymi
Dobra. Zbierajmy to.
Rekietnicy rządzą.
śmiertelnikami!
Zbieramy. Tak jest. Przeciwnik ma ich więcej.
Mówi Jimmy.
Ach. Cwaniara, cwaniara.
Ty tu rządzisz.
Dobra. Ja im coś tu jeszcze zrobię.
Uderz mocno i szybko.
O, przeżyj, przeżyj! Nie!
Zgładź swych wrogów!
Ach, dobra, ale odpaliłem Hyperiona. Nie wiem, czy to cokolwiek da, ale przynajmniej osłabiliśmy przeciwnika. No cóż, przeciwnik ma więcej nasion niż my i to jest główny problem. Ale tutaj teamfight. Ale niestety beze mnie. Ale wygraliśmy go chyba. Wiele na to wskazuje. Dobrze jest, teraz tylko tego dziada rozwalić. I myślę, będzie ok. Dobra, dobra, dobra. Co oni tutaj kombinują? Nie mamy za bardzo wizji na mapie. Nie wiemy, co knuje przeciwnik. Ale słuchajcie, prowadzimy. No za niedługo osiągniemy maksymalny 20 poziom. Dobra, przyjedźmy tu.
Nigdy do tego nie przywyknę.
Wybierz talent!
Jedziesz, Zenek, jedziesz.
Wystarczy wam już nasion!
Dobra, to żeśmy tu pięknie pozbierali.
Rośnij, mój koszmarze!
Dobra, mamy talent. Weźmy sobie to. Szybsze ataki.
Czas zebrać plon!
A pamiętajcie, że moja postać się leczy.
Ożywcie mój koszmar!
O ty, kurde.
Powstań, mój koszmarze!
Ty tu rządzisz.
Nie no, znowu na Sonię się natknąłem.
Wessij życie ze swych wrogów!
Dobra. Cofnęła się. Dobra, skorzystajmy sobie ze studni. Dobra, tutaj ekipa przyjdzie mi pomóc chyba.
Robi się.
Tak jest, rozwalmy ich tutaj. Dobrze jest. Dobra, atakujmy, atakujmy, atakujmy. Dobra.
Czas wziąć się do roboty.
Dobra walka!
Mamy, słuchajcie, maksymalny 20 poziom. Tak więc nie jest źle. Mamy też koszmar, który tutaj nam pięknie pomaga. Nie wiem, czy dobra, z ultimate'em jeszcze poczekajmy. Albo dobra.
Krzyczej im.
Zaczynajmy. Tak jest, niszczyć wszystko jak leci. Inspiracja. Dobra. Wow. Tak jest. Słuchajcie, prowadzimy. Przebijamy się.
Prosto między gały.
Atakować, atakować.
Rakietę wyrządza.
Uuu. Dobra, atakować główny budynek. Inspiracja. Wow, cofnąć się. Dobra. Okej, Sonię załatwiłem.
Jestem niepokonana.
Dobra, mamy go. Falstad załatwiony.
Będzie dobrze.
Dobra, słuchajcie, spadam.
Widzę, że udało Dwóch zabitych.
Spadam, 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 spadam. Bo ledwo żyję.
Nie ma lekko.
Dobra, szybkie leczonko.
Wróg został zdominowany. Morderca serii.
Dobra, słuchajcie, mamy 22 poziom. Okej. Pędźmy, weźmy sobie to po drodze.
Będzie dobrze.
Dobra, jedźmy na tego topa. Słuchajcie, zostało im... O, czyżby to był koniec? Ach, 3%. 3% wytrzymałości
W to mi graj.
Nexusa im zostało. Głównego budynku, który mamy zniszczyć.
Zniszczyć bazę wroga.
Dobra, słuchajcie. Chodzimy im na bazę. Dobra.
Uderz mocno i szybko.
Dajesz.
Będzie dobrze.
Co jest? Dobra, mamy to. Mamy to. Słuchajcie, Hyperion załatwił sprawę. Uff, bardzo mało, bardzo miło, bardzo miło. Dobra, nie napiszę. Chciałem napisać GG, ale... Okej, fajnie poszło. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze sobie zobaczmy wyniki. Uuu, troszkę. Dobra, hajs zdobyłem. Bardzo miło. Sporo doświadczenia. I o to właśnie mi chodziło w tej bitwie. Okej, moi drodzy, myślę sobie, że to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do komentowania, jak i do oceniania tego filmu. No i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.
Nuclear launch detected.